Siemandero, jestem w takim miejscu, gdzie Kondzio mi powiedział, że jest tam zaśmiecone przy stawach. No i już udało mi się wyciągnąć trzy takie butle. O, ta fajna taka nawet. Trzy butle. I złomik jest też. I to porządny złomik. Także złomik tu zostawię na razie. O. A idę w miejsce na takie stawy. Gdyby nie ten płot, to bym powiedział, że tutaj jest totalna dzicz. No bo zaraz od tego płotu tutaj w tą stronę to już jest taka dzicz właśnie. Kondziu mówi, że jakieś szpule tutaj przywieźli. O, jakiś samochód jest też. No ciekawe. O, jest szpula, faktycznie. Nawet trzy. Po co te szpule tutaj przynieśli? No. Kolejowe szpule. To jest trochę złomiku nawet. No dobra, tu są szpule. Gdzieś tu śmieci były też. Nieopodal. No i właśnie doczekałem się, Kondzio przyszedł.
Witam was, cześć.
Śniadanko jadł i się spóźnił trochę.
No, tak wyszło.
No ale po, pokazał mi tą miejscówkę właśnie paskudną, na, nawalili jakieś tu szpule.
No, dokładnie.
Dobrze, że drewniane, nie?
No, przynajmniej, ale stalowe elementy.
Są. I idziemy teraz, jakieś puszki tam powywalane były.
Mm.
Nie będziemy głośno mówić, ale to wędkarze prawdopodobnie, nie?
Wędkarze oczywiście, że tak.
I jacyś pijaczki też jakieś tam przychodzą, nie?
Dokładnie.
Nie wszyscy, co przychodzą nad staw, to są wędkarzami, nie?
No tak, kilku przegoniłem, kilku naprawdę łowiło.
<laughs> No to zobaczymy na miejscu, co tam się dzieje, nie? Prowadź, Kondziu, tutaj przecinka jakaś była, widzę. Ja wiem, czego oni tu przecięli. Kondziu, tu są linie wysokiego napięcia. Oni tak, tak jak u nas wykarczowali tam.
Wiem.
No. O, ładnie, ładnie. A łabędzie są, czy...
Łabędzie są.
O.
Stare i dziewięć młodych.
Dziewięć młodych. Wow. Myślałem, że wiesz, jak zobaczyły ten syf, to odleciały. Pokazać wam?
Proszę bardzo.
<laughs> Pięknie tutaj.
Stan wody spadł ponad metr.
O, faktycznie.
O, tam jaka rybka pływa fajna.
No.
Młody sumik.
A tutaj prezenty. No pięknie, pięknie po prostu. No cóż, no ja to zabieram. Posprzątam. Przy okazji będzie y, aluminium na pchli targ. Na pchli targ będzie aluminium, nie?
No.
Aluminium na złom. Ale też jest, są buteleczki zwrotne. Jedna, druga. I trzecią tu widziałem jeszcze. O, no dobra, sprzątamy to. Nie ma co się w ogóle zastanawiać, bo to w końcu wyląduje w wodzie, jak się tego nie zabierze.
No dokładnie, dokładnie.
No. Najpierw zmniejszymy yy, Skondensujemy je, czy skompresujemy. Jak kto woli. Żeby było łatwiej. Ja wrzucam wszystkie do jednego wora, a później sobie posortuję te butelki, kukurydza, buteleczki. Łabędzie przestały na brzeg wychodzić, jak to zobaczyły.
A żebyś wiedział.
No. Tu widzę, że spalone też część jest, niestety. No, od razu lepiej.
No.
Masakra. Tu jakieś już stare puszki. Zardzewiałe już.
Wiesz, ja bym
O. Udało mi się zejść tutaj niżej, bo te puszki i śmieci pospadały tu ze skarpy. Kondzio tam uty- utylizuje te, co wyrzuciłem na brzeg. O. A ja tutaj to poprzerzucałem. A ja tutaj resztę działam, co było głębiej. No, powrastały, patrzcie, to tam już wrosło tutaj. Krzaki jakieś, jakieś dziadostwo w środku urosło. No. Tam jeszcze jest karton. O, jest. Dobra, teraz muszę jakoś stąd wyjść. Tam jeszcze słoiczek jest, jeden puszka. O, i tu butelka. O. Jest. Jeszcze tam to sięgnę, to będzie dobrze. Jest sięgnięte.
Ach. Muszę się jakoś teraz wydostać na górę. O, jeszcze, jeszcze tutaj pochowały się butelki. O, Kazimierz Pułaski. Puszka z syfem. Dobra, zbieram to, idę na górę. No, udało mi się jakoś stąd wygrzebać.
Tam jeszcze zostało.
A kądziu tutaj pozbierał jeszcze z dołu, ale jeszcze widzę, że jeszcze...
Jeszcze.
O, patrz, tu jest jedna, schowała się. O, masakra.
O, tej to bym ci nie radził wyjmować.
<laughs>
Wiesz dlaczego?
No.
No.
Gniazdo, gniazdo zatkane.
Tak.
No to odetkaliśmy je. Właśnie. O. Później to wszystko tu ląduje właśnie. W tym bajorze. Patrzcie, jak tu pięknie. Gdyby nie te śmieci. Jeszcze dostrzegłem kilka śmieci tam, musiałem zejść drugi raz. Co tu, kądziu, mamy w tym słoiczku? Powąchać? Nie, lepiej nie.
Nie.
Po prostu opróżnij. O, jaki smród, zakręć z powrotem. O mat.
A!
Uh. Pakujemy. O, tu jakaś woda. Też kręcimy to to. Takich butelek to ja już nie widziałem. Jakaś stara butelka. Jeszcze jakieś multiwicie czy w innym dziadostwie. Dobra. No i trzeba to ogarnąć, więc zrobimy pstryk i, i się to zaraz zniknie. Pstryk. Ło, o, od razu lepiej, tak, czyściutko.
Aha.
No, z grubsza dwa worki. Jeden, drugi. Jeszcze jakiś sznurek tutaj. Zdrówko, kądziu. No tak, to dzisiaj działamy w taki sposób. Jeszcze tu zszedłem z tej strony, bo tutaj coś widzę. No, oczywiście, że tak. Puszka. Tabletki. Na zgagę. I jeszcze butla jedna tutaj w wodzie.
Dobra. Patrzcie, wyłowili tutaj tę trawę morską i jakąś butelkę wyłowili, ale już nie zabrali. Gratulacje. Że Kądziu mnie jeszcze przyprowadził w jedno miejsce, gdzie różne rzeczy były, typu taka właśnie, takie właśnie lusterko. Jest piękny złomik, który oczywiście zabieram. Jakieś puszeczki po drodze wpadły. I ciekawostka, Jezusek. No wyrzucili Jezuska takiego.
Jesus Christ.
No nie. Zabieramy. Oj, to taki nasz złomiarski żywot. Coś tam się posprząta, coś tam się znajdzie. Piękne pola, łąki, przyroda. Tutaj kądziu są.
A żebyś widział, jak tu kiedyś pięknie było, jak tego płotu betonowego jeszcze nie było.
O, to już w ogóle.
To była taka wielka, zielona z kwiatami polana.
Ła.
Tu prześlicznie było. Tutaj jeszcze była taka ścieżka, tam dalej rów płynie, taki stary mostek piękny, drewniany.
No ten, ten płot troszeczkę psuje krajobraz, ja wcześniej mówiłem.
No zniszczył krajobraz.
A Kądziu jeszcze ma tutaj tajną miejscówkę na grzyby.
Dokładnie.
Czerwone kozaki.
Nie czerwone, w tym roku akurat zwykłe.
A, ale czasami był, ale pamiętam, dwa lata temu mnie tu przyprowadziłeś, to czerwoneśmy zbierali.
Tak, w tym roku trafiło się dokładnie cztery prawdziwki i, <laughs> i trafiły się jeszcze maślaków kilka sztuk i podgrzybków kilka sztuk, a reszta same, same kozaki to nieraz wracałem z pełnymi wiadrami stąd.
O. No. Ła, no to nieźle.
Nie? Fajna miejscówka.
Fajna.
Niby malutki lasek, ale...
A węża tu spotkałeś kiedyś?
Oczywiście, że tak.
Tak?
No.
Zaskrońca?
Ile razy?
No, tak czułem, że tu mogło być.
A, a tam są nory lisów, tam dalej jeszcze.
Pięknie.
Lisa tak samo nieraz mi się udało spotkać tutaj.
No i co tam ci gadał ten lis?
Nic, ale tutaj y, czasami jak jest ładny dzień, takie stada sarenek tam dalej przebiegają, ale to stada są po czterdzieści, po pięćdziesiąt sztuk.
<laughs> Uuu.
Łosie tutaj dwa widziałem z Maryśką, z koleżanką, jak tu byłem.
Yeah. Pięknie. Dzicz.
No.
A tu wycięli, bo są właśnie te, te wysokiego napięcia, tak jak u nas.
A może widzowie kojarzą takiego ptaszka jak zimorodek.
Mmm, piękny.
Tu, tutaj tak samo nad tymi stawami.
A, on wygląda, jakby był egzotyczny jakiś, nie?
Piękny, latam nad wodą. Tak.
On jest taki nie, niebiesko-zielony, taki jest, no fajny, fajny.
Bo taki wpół egzotyczny. No. Pomarańczowy.
Tro, różne kolory ma. Dobra, zabieramy te wory i jakieś podsumowanie tam dalej strzelimy. Dobra, dotargaliśmy te worki, złom, do tego miejsca, gdzie te butelki znalazłem i jeszcze ten złomik. No i żegnamy się z Państwem.
Cześć wszystkim.
Trzymajcie się, do następnego, hej! A po co tu przywiązywali te butelki do sznurków? Jakieś straszaki na sarny? I Coca-Cola jedna jeszcze jest.
Coca-Cola.
Coca-Cola! O, jeszcze ładna puszeczka Warsa. Krem do golenia. Aluminiowy. Stara puszka Warsy do tej pory są jeszcze. A ta jest...
Zobacz, czy coś jest w środku.
No zaraz zobaczymy. Czy tu jest jakaś data jeszcze? Nie ma.
No, psikniemy. A, nawet nie chcę psiknąć. Od Artura z, z Kaniowa.
Taka piękna lampa. Dziękuję bardzo ci, drogi Arturze. Przepiękna lampa.
No.
Na pewno będzie pięknie błyszczała w mojej kolekcji.
Super prezent. Dzięki.
Na, na, masz, na maszynie do szycia Singer.
O, będzie stała.
No.
Elegancko. Patrzcie, kądziu dłoń mi zgła...
Skompresowany.
skompresował takie żelastwo grube. To jest byk. <laughs> A jeszcze taki bonusik. Tutaj przyjechaliśmy do Ilonki i Sylwana.
Tak.
Byliście na grzybach?
Pojechaliśmy do lasu, nazbieraliśmy.
E, tak. To jest właśnie leśny urobek.
To, to jest nasz urobek z lasu. Nazbieraliśmy, wzięliśmy i właśnie teraz posegregujemy i
I wyrzucamy.
Maksiu też zbiera śmieci.
wyrzucimy. I Maksiu też
<laughs>
Maksiu zbiera.
zbiera śmieci.
Tak, a grzyby to tutaj, tak?
A z grzybów to mamy tyle.
Ła!
Także tutaj puszeczek, śmieci i mamy urobek projektu Las.
Gratulacje. <laughs> Okej, to hej.
Siemandero!
Pa, pa!
Jak się macie?
<laughs>